Zaskocz klienta. Ta sama restauracja, w której byliśmy, ten sam kelner. Wspaniały człowiek. Uśmiechnięty, oczywiście opalony, kilku zębów brak, <laughs> ale wyglądał tak uroczo, ponieważ śmiał się pełną piersią, śmiał się pełną gębą i naprawdę wyglądał świetnie. Dodatkowo mówił po angielsku, a więc czegoż więcej potrzeba w takim klimacie, w takiej okolicy. Ten kelner potrafił mnie zaskoczyć i to zaskoczył mnie dwa razy. Po pierwsze, przysiedliśmy się do tych stolików, a więc podszedł do nas, zapytał, czego się napijemy, co zjemy. Zamówiliśmy wino, zamówiliśmy piwo, powiedzieliśmy, że na razie nie będziemy jedli nic, ponieważ nie jesteśmy głodni. Posiedzimy, zgłodniejemy, to zamówimy. Oczywiście powiedział, nie ma problemu, poszedł obsługiwać innych. Siedzieliśmy, siedzieliśmy, sączyliśmy sobie winko przez około godzinę, może troszeczkę więcej. Po godzinie czasu kelner przyszedł do nas z rybą. Z rybą na talerzu. Surową oczywiście, zabitą, natomiast nieoprawioną. Przyniósł nam kilka ryb do pokazania. I zapytał, którą byśmy zjedli, na którą mamy ochotę. Czyli nie przyszedł do naszego stolika, nie zapytał, czy może państwo by coś zjedli, czy już zgłodnieliście, tylko wziął ryby, przyniósł do nas i pokazał nam te ryby. Chciał nam wzbudzić apetyt w nas. Zapytał, którą rybę zjemy. I popatrz, siedzieliśmy tam około godziny czasu. Teoretycznie mogliśmy tam siedzieć sobie dalej. Piliśmy winko, piliśmy piwko, nie potrzebowaliśmy niczego. Ale kelner nie pozwolił na to, żebyśmy siedzieli bezczynnie, tylko chciał, żebyśmy zostawili więcej pieniędzy w tej restauracji. A więc sam wyszedł z inicjatywą, przyniósł te ryby do nas, no i zapytał się, którą zjemy. Świetny motyw, co? Po drugie, zobacz, zaprezentował nam posiłek. Czyli nie przyszedł, nie zapytał, nie przyszedł z kartą menu, albo nie przyszedł, nie zapytał, co państwo zjedzą? Mamy świetne ośmiorniczki. Tylko on pokazał nam posiłek. No, brakowało tylko tego, żeby dał nam go spróbować. No ale to była już surowa ryba, więc nie dał nam tego spróbować. Ale zrobił to, co mógł zrobić najlepszego w tamtym miejscu, w tamtej okolicy. Po prostu pokazał nam ryby, które są dostępne. Nie bał się tego, ponieważ te ryby były świeże. No, w Polsce trudno o takie coś, być może nad morzem, jeśli ryby są świeże, ale trudno oczekiwać, że w innym mieście w Polsce, żeby były świeżutkie ryby, niezamrożone i żeby ktoś pokazywał ci, jak one wyglądają. No, przyznasz, że byłoby to trudne. Natomiast tam jest to proste, jest to łatwe i oni to wykorzystują i o to chodzi. O to chodzi, wykorzystywać to, co masz, tam, gdzie jesteś, w danym momencie. Pozwól spróbować.
Czyli to, co powiedziałem przed chwilą. <laughs> Nie mógł nam dać spróbować ryby, ponieważ ryba była surowa, no ale degustacje wina, degustacje owoców jak najbardziej wchodzą w grę. Kiedy byliśmy w Zadarze na lokalnym ryneczku, lokalnym bazarku z owocami, z warzywami, z rybami, można było również kupić tam wino. Wchodząc do sklepu, w którym sprzedawano wino, miałeś do wyboru kilka kraników. Dosłownie, to były kraniki. Każdy kranik był opisany innym winem. W jednym było półsłodkie, w innym półwytrawne, wytrawne, słodkie i tak dalej. Były oczywiście nazwy. I mogłeś spróbować sobie danego rodzaju wina, zobaczyć, który ci smakuje, a następnie kupić. Kiedy kupowałeś to winko, sprzedawca nalewał ci je do plastikowej butelki. Po prostu brał plastikową butelkę, podkładał pod kranik, odkręcał, nalewał, zakręcał i dawał ci wino. A ty płaciłeś zadowolony, wiedząc, że wino, które kupiłeś, będzie ci smakowało. No, ile razy w Polsce stoisz przy półce, próbujesz wybrać winko i nie wiesz. Musisz się opierać albo na tym, że znasz to wino, bo je kiedyś piłeś, albo ktoś ci polecił i opisał ci te wrażenia, albo kierujesz się etykietą. Ponieważ i tak robiono badania, że kupujemy wino ze względu na etykietę. Co jest głupie, bo powinniśmy kupować wino ze względu na jego smak. No ale jednak. Natomiast w Chorwacji masz możliwość kupienia wina ze względu na to, jak ci smakuje. Podobnie z owocami. U nas czasem znajduje się, można znaleźć stoiska, w których po podejściu do tego stoiska możesz spróbować mandarynki. Ponieważ ktoś, sprzedawca rozbebeszył mandarynkę, wyjął ze środka kawałeczki i możesz po jednej sobie spróbować. No ale trudno, żebyś próbował jabłka, trudno, żebyś próbował arbuzy, melony i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tam nie ma z tym problemu. Tam przy dobrych stoiskach masz możliwość skosztowania danego owocu. No popatrz, jak to zmienia diametralnie postać rzeczy. Kiedy owoce musisz kupić w ciemno i nie wiesz, czy będzie słodki, czy będzie kwaśny, czy będzie twardy, czy będzie miękki. A kiedy masz możliwość spróbowania tego owoca, no to masz pewność, że jest dokładnie taki, jaki cię interesował i będzie ci smakował. No to kupisz wtedy mniej czy więcej. I ta potencjalna strata, o której możesz myśleć, no bo jak to, pokroić całego arbuza, przecież ludzie podejdą, zjedzą i nie kupią. No jasne, że tak może być. To jest inwestycja. Z drugiej strony ktoś podejdzie, spróbuje i wcześniej gdyby nie kupił, to teraz kupi. Bo powie, no mogę kupić, bo wiem, co to jest. Nawet więcej, może kupić 2 razy więcej niż chciał. Może kupić dla kogoś, może kupić dla siebie na zapas. Więc wszystko jest zależne od sytuacji, ale traktuj to jako inwestycję. Chorwaci doskonale zdają sobie z tego sprawę.
Zachęć do większych zakupów. Co to oznacza? Zaraz Ci wytłumaczę. Będąc w Zadarze, zachciało mi się arbuza. Chodziłem po tym bazarku z warzywami, no i postanowiłem, że zjem sobie jakiś owoc. Padło na arbuza, ponieważ bardzo lubię arbuzy, a tam te arbuzy są, mam wrażenie, że były słodsze, były zdrowsze, ponieważ były świeżo zerwane, dłużej, krócej leżały i nie były tak... I nie musiały pokonać takiej długiej drogi do Polski. Dlatego były zdrowsze, były świeższe i w mojej ocenie były po prostu mniej nafaszerowane jakimiś nawozami. Może to było moje subiektywne zdanie, wrażenie, natomiast tak to zinterpretowałem. Postanowiłem, że kupię sobie tego arbuza. Cena tego arbuza to było 6 kun za kilogram, czyli na nasze około 3,60. Po zważeniu okazało się, że muszę zapłacić około 9, tam 20, czyli powiedzmy 80 groszy powinna mi pani wydać. A to, co ta pani zrobiła? Zamiast reszty wydała mi więcej towaru. I zamiast dać mi te 80 groszy, po prostu dorzuciła mi dwie nektarynki i powiedziała, dobra, to za te 80 groszy dorzucę panu dwie nektarynki. Ja nawet nie zdążyłem zaprotestować. Ale dlaczego miałbym protestować? Przecież dostałem nektarynki, które również chętnie sobie zjem. Pani nie zapytała się mnie, czy chcę nektarynek. Nie zaproponowała również, znaczy jaka w ogóle, o czym mówimy, jaka propozycja. Nie wydała mi reszty, tak jak powinna to zrobić. Ona z góry założyła, że lepiej będzie dla niej i że dla mnie też, jeśli wyda mi ekstra towar, jeśli wyda mi dwa owoce więcej. Bo ona zarobi te 80 groszy, nie musi ich oddawać mnie. Ja będę zadowolony, bo będę miał okazję spróbować sobie jeszcze nektarynki. No i wszyscy i rozstaniemy się w zgodzie, w przyjaźni i fajnej atmosferze. I kiedy ta sytuacja miała miejsce, tak wziąłem to do ręki, popatrzyłem na nią i pomyślałem, kurde, świetna sprawa. Czemu w Polsce tego nie robimy? Czemu kiedy w Polsce idziesz do sklepu i zrobisz zakupy, to czemu sprzedawca zamiast wydawać ci resztę, nie dorzuci ci czegoś? Nie powie, a jeszcze niech pan sobie to zje, bo to na pewno panu będzie smakowało. Wstydzimy się, boimy się, obawiamy się reakcji, nie wiemy jak klient zareaguje. Różne sobie wkręcamy historie. Natomiast tam nikt sobie takich historii nie wkręca. Po prostu nie chcę wydawać 80 groszy, chcę zarobić więcej, to dorzucam dwie nektarynki i klient wychodzi z większą ilością. W twoim biznesie, jeśli klient będzie chciał od ciebie rabatu, nie dawaj mu rabatu, ale dorzuć mu dodatkową usługę. Dorzuć mu dodatkowy produkt. Dorzuć mu jeszcze jedną sztukę. Jeśli chcesz, żeby koniecznie od ciebie kupił, albo jeśli chcesz, żeby do ciebie wrócił, to po prostu zrób to. Nie ściągaj majtek do kostek, nie spuszczaj gaci, nie schodź z ceną do zera, tylko powiedz, cena jest taka, jak powiedziałem, ale dorzucę panu jeszcze to. To jest dokładnie ta sama zasada.
Zasada numer 9. Dopasuj się do klienta. Świetnie to było widoczne w trzech przypadkach. Po pierwsze, wspominany przeze mnie sklep. Sklep z akcesoriami plażowymi. Godziny otwarcia tego sklepu to nie jest tak jak u nas, gdzie otwiera się rano, zamyka się wieczorem, koniec. Jutro to samo. Tam godziny otwarcia są dopasowywane do klientów, czyli do turystów. I tak, sklep z akcesoriami plażowymi był otwarty od rana, czyli od godziny około 7:30, 8, aż do godziny 13, 14. Dlaczego? Ponieważ o godzinie 8 dużo ludzi idzie na plażę, poopalać się, poodpoczywać, rozpoczyna swój dzień właśnie od pójścia na plażę, no więc sklep musi być otwarty, w razie gdyby chcieli sobie coś kupić. I te osoby wracają tuż po południu, tuż po godzinie 12, ponieważ wracają na obiady do swoich hoteli. A więc wracają około godziny 13, 13:30. A więc wtedy, kiedy oni wrócą już do hotelu, no to logiczne jest, że z niego nie wychodzą, ponieważ robią sobie siestę, odpoczywają, część z nich po prostu zostaje w hotelu, pije sobie drinki, a więc sklep jest zamknięty, ponieważ i tak nie ma ruchu. Kiedy te osoby odpoczną, kiedy wypiją już sobie tego drinka, no to ponownie mają ochotę wyjść na miasto, ponownie mają ochotę wyjść na plażę. Część z nich idzie na plażę odpocząć, bo wtedy już nie ma takiego słońca, więc idą sobie po prostu posiedzieć, poczytać książkę. A część po prostu robi rundkę po mieście, a więc sprawdza, co można ciekawego zobaczyć, ogląda zabytki, robi sobie przechadzkę, no i generalnie po prostu obserwuje. Tak czy inaczej wychodzi z hotelu i idzie pochodzić. A więc drugie godziny otwarcia tego sklepu to jest odwieczorne godziny, czyli od godziny 18 do około godziny 22. A więc ten okres między godziną 13 a 18 to jest martwy okres. Martwy okres dla sprzedawcy, a więc po prostu zamyka sklep. Po co ma w tym sklepie siedzieć? Traci czas. I tak nie będzie klientów. Albo tych klientów jest na tyle mało, że nie opłaca się po prostu tam siedzieć. A więc dopasowuje się do klienta. Godziny otwarcia są wtedy, kiedy są klienci. No podobnie było z lodziarnią. Przy wjeździe do wioski była lodziarnia. Można było kupić lody gałkowe. Dokładnie ta sama sytuacja. Lody były otwarte wtedy, kiedy byli klienci. Kiedy klienci szli do domu, szli do hotelu jeść obiad, lodziarnia była zamknięta. A wieczorem ponownie była otwarta. No, pięknie, prawda? Odwołanie rezerwacji. Mieliśmy zarezerwowany nocleg do niedzieli. Natomiast chcieliśmy inaczej spędzić wyjazd i zrezygnowaliśmy z tego ostatniego noclegu. Idąc do hotelu, idąc do właściciela hotelu, powiedziałem mu o tym. Nie robił absolutnie żadnego problemu, nie miał żadnych pretensji o to, że chcemy jeden dzień wcześniej wyjechać. Po prostu odwołał tą rezerwację, nie miał żadnych obiekcji i rozstaliśmy się w świetnej atmosferze, w świetnej zgodzie. Wyobraź sobie w Polsce, co by się wydarzyło.
Może nie wszędzie, tak? Nie generalizując. Natomiast z pewnością spotkałeś się z takimi sytuacjami, że mimo iż chciałeś odwołać rezerwację, to ktoś ci kazał za nią zapłacić. No, z jednej strony to jest słuszne, ponieważ zarezerwowałeś mu miejsce, zająłeś mu termin, w którym ktoś inny mógł do niego przyjechać. No ale z drugiej strony ten człowiek może bardziej mu zależało na dobrej opinii, którą by mu wystawił w serwisie, z którego zamówiłem nocleg. Być może wolał odpuścić jeden dzień, jedną noc, zarobić mniej, ale wolał mieć dobrą opinię, która będzie rzutowała na to, że inni klienci będą do niego chętniej przyjeżdżać. Z drugiej strony i tak bym mu nie wystawił negatywnej opinii, przecież to mnie zależało na tym, żeby odwołał rezerwację, a nie jemu. Więc gdybym mu wystawił negatywną opinię, że się nie zgodził, no byłbym hipokrytą. Fakt jest taki, że człowiek zgodził się bez niczego. To też pokazuje różnicę w sposobie podejścia do klienta i w dbaniu o turystę. I w dopasowaniu się do klienta. Wydłużenie godziny wymeldowania. No, sytuacja podobna. Pierwszy dzień, kiedy mieliśmy się zameldować do hotelu, godziny wymeldowywania się są do godziny 10 rano, należy się wymeldować. Natomiast około godziny 10:30 dostałem maila od właściciela, że niestety poprzedni najemcy jeszcze nie zdążyli się wymeldować, więc bardzo mnie przeprasza z góry, no ale będziemy musieli poczekać, a więc o godzinie tam 16, 17 dopiero będziemy mogli się zameldować. Dla mnie to nie miało żadnego znaczenia, ponieważ i tak miałem plan zameldować się dopiero wieczorem w hotelu pierwszego dnia, więc totalnie nic nie wpłynęło to na mój przebieg mojej podróży, ale pokazuje to znowu, że z właścicielem można się dogadać, że on się dopasowuje do klienta. On woli temu klientowi pozwolić wyjść z hotelu nawet o godzinie 16, 17, żeby spokojnie, bez stresu spędził sobie ten ostatni dzień i zdążył się spakować, być może coś jeszcze załatwił, na mieście kupił pamiątki, niż poganiać go, poganiać, ej słuchaj, jest godzina 10, wychodź, bo ja mam kolejnego klienta. Klient nasz pan, ale klient, który już jest u mnie, liczy się dla mnie bardziej niż ten potencjalny, który dopiero kiedyś gdzieś może się u mnie pojawić. A więc znowu dopasowanie się do klienta. Nie ma twardych reguł, twardych zasad. 10 wychodzimy, łomoczemy do drzwi, panie wychodź pan, bo jest 10:01. Tylko pójście na rękę, spokojnie, nie ma problemu, następny klient poczeka, pan niech się spokojnie stąd wymelduje. Rewelacja. Pomyśl sobie, co ty możesz osiągnąć, dopasowując się do klienta. Mam świetnego fryzjera, który kiedy obcina mnie, to nie skupia się totalnie na dzwoniących telefonach. Poświęca w pełni uwagę mojej osobie. I kiedy obcina mnie 40 minut, godzinę czasu, to przez tą godzinę czasu ja czuję, że on jest tylko dla mnie, a ja jestem tylko dla niego. I nie ma problemu z tym, że co 5 minut odchodzi, odbiera telefon, wpisuje nowe klientki na listę, anuluje rezerwację i tak dalej, i tak dalej. To jest piękne uczucie, ponieważ on w pełni skupia się na mnie, dopasowuje się do mnie. To ja jestem jego klientem i o mnie w tej chwili ma zadbać, a nie o tych potencjalnych, którzy jutro do niego przyjdą albo W ogóle mają ochotę zapytać o jakieś rzeczy. Rewelacja. I tych 10 rzeczy nauczyłem się od Chorwatów, jeśli chodzi o sprzedaż. Przepiękny kraj, wspaniali ludzie, trochę podobni do nas. Podobnie jak my, są bardzo rodzinni, bardzo gościnni. Nawet słyszałem takie opinie, że są tacy sami jak my Polacy, tylko że mają troszeczkę luźniejszy stosunek do życia. Są takimi południowymi Polakami. Bardziej żyją na zasadzie spokojnie, da się to zrobić, nie ma się tak co spinać. Nie żyją tak jak my w takim ciągłym wyścigu, tylko raczej są bardziej skupieni ku rodzinie i ku takiemu doczesnemu życiu, na życiu tu i teraz. To jest świetna sprawa, polecam Ci, żebyś sobie odwiedził Chorwację. Ten materiał, który dla Ciebie nagrałem, to jest efekt moich obserwacji, które poczyniłem w Chorwacji. Jeśli Ci się spodobał, proszę Cię, udostępnij go, skomentuj, zasubskrybuj mój kanał. Na pewno będę więcej takich materiałów wrzucał, a to będzie też dla mnie sygnał, że jeśli Ci się podobało, skomentowałeś, informacja dla mnie, żeby robić tego więcej. Dzięki za obejrzenie, dzięki za wysłuchanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Obserwuj mój fanpage i obserwuj mój profil na YouTubie. Dzięki, trzymaj się, pozdrawiam Cię, cześć.